Zapytano mnie któregoś razu, na czym polega buddyjska idea Boga.
I was asked, what's the Buddhist idea of God? Now I could say many things about that.
Mógłbym powiedzieć wiele na ten temat.
I could say we don't believe in a God.
Mógłbym odpowiedzieć, że nie wierzymy w Boga.
Wall.
Mur.
Difference of opinion.
Różnica zdań.
Instead, I said, this was with, in front of uh, Father Frank Brennan.
Rozmowa z ojcem Frankiem Brennanem, który jest znanym wykładowcą teologii i jezuitą.
Now he's a big scholar. He's a Jesuit, he's a theologian. So anyway, it wasn't the time to tell one of Ajahn Brahm's jokes.
To raczej nie czas na jeden ze słynnych dowcipów Ajahna Brahma.
But I went another way. I had to answer this really properly.
Należało wybrać inny sposób odpowiedzi, tak by brzmiała naprawdę poprawnie.
Said the fellow next to me, Abbot Placid, he was the, the abbot of the uh, New Norcia Monastery.
Obok mnie siedział zwierzchnik klasztoru w New Norcia, opat Placid.
Uh, made good friends with him.
Byliśmy dobrymi przyjaciółmi i od lat, rok w rok, powtarzał mi tę samą fundamentalną prawdę, w którą wierzył.
I said, he's been telling me for years and years, every time I meet him, one of his fundamental beliefs is that everybody is searching for God.
Każdy szuka Boga.
Don't react.
Wstrzymajcie się z reakcją, dobrze?
Okay, I'm a Buddhist.
Jestem buddystą.
Ajahn Brahm, you know, you shouldn't say that or agree with that, you're a Buddhist.
Ajahn Brahm, nie powinieneś tak mówić, ani nawet się z tym zgadzać.
But anyway, I said, no, well, let's wait for a moment.
Jesteś buddystą. Jednak mimo wszystko powiedziałem sobie, nie, poczekaj chwilę.
So I respect my friend.
Szanowałem mojego przyjaciela, więc zastanowiłem się, jeżeli wszyscy szukają Boga, to czego szukają buddyści?
So if everyone is searching for God, what are Buddhists searching for? What are atheists searching for?
Czego poszukuje ateista?
What is young people searching for?
Czego poszukują młodzi ludzie?
What do you want in life?
Czego pragniecie w życiu?
And I said, well, I know that being hanging out with, with all of you for so many years, what do you want when you come here?
No cóż, dzięki przesiadywaniu z wami przez te wszystkie lata wiem, czego pragniecie przychodząc tutaj. No więc, czego pragniecie?
You want some respect?
Po pierwsze, pragniecie szacunku.
First of all, no matter what race, religion, sexual preference, age, uh, any infirmity which you have, you want to be respected.
Niezależnie od rasy, wyznania, preferencji seksualnych, wieku, stopnia zniedołężnienia, chcecie, żeby was szanowano.
So if someone's in a wheelchair, make sure this place is friendly for any disabled.
Zatem jeżeli jest ktoś jeżdżący na wózku inwalidzkim, to trzeba się upewnić, że dane miejsce jest przyjazne dla ludzi niepełnosprawnych, żeby ich uszanować.
They're respected. They don't have to change before they come in here.
Nie muszą się zmieniać, zanim tutaj przyjdą.
They're respected. And they want to be cared for.
Są szanowani. Chcą, żeby się o nich troszczyć.
And it's a wonderful thing to be loved.
A być kochanym to wspaniała sprawa.
So uh, don't you miss it, Ajahn Brahm?
Czy zatem nie tęsknisz za tym, Ajahn Brahm?
I get heaps of love.
Och, dostaję całe góry miłości.
And the ability to love and care for somebody else.
Też chcecie kochać i troszczyć się o kogoś, jak również chcecie spokoju w życiu.
And they want peace in their life. They to have peace in their family, peace in their world, so they can enjoy their life in the best possible way they can.
Spokoju w rodzinie i na świecie, żeby móc się jak najbardziej cieszyć życiem.
Find, oh, they're gonna have some problems, difficulties in life, but that's part of life.
Pewnie, że napotykacie jakieś problemy w życiu, ale to jego część.
Welcome to that.
Powitajmy je.
It's nothing not wrong when someone gets injured or somebody shouts at you.
To nic złego, gdy ktoś doznaje urazu lub gdy ktoś na ciebie krzyczy. To część życia, więc powitajmy i to.
That's part of our life, so we welcome that. We want respect, peace, you know, to look after.
Wszyscy pragniemy szacunku, spokoju oraz chcemy się kimś zajmować.
We want to have um, some safety, which is important, security in the sense of as much safety as we can, respect.
Pragniemy bezpieczeństwa na tyle, na ile jest to możliwe.
Never sort of, we don't want, never want to be rejected and demeaned, no matter who we are, how old we are, and what we do in our life.
Nigdy nie chcemy być odrzuceni i poniżani. Niezależnie od tego, kim jesteśmy, ile mamy lat i co robimy w życiu.
So we want